Yo, nietoperki, to ja, The Freaking Bat. W dzisiejszym odcinku przedstawiamy tier listę DLC z poszczególnych gier Batman Arkham i od razu mówię, że DLC będzie dotyczyć tylko tych DLC fabularnych, a nie na przykład tych skinów czy dodatków wyzwaniowych. Przedstawię również dane DLC w kolejności chronologicznej, czyli w czasie, w którym DLC miało dane miejsce, czyli na przykład jeżeli będzie Batman Arkham Knight DLC z Batgirl po Arkham Origins od razu, no to nie dziwcie się. I od razu powiem, że do odcinka zainspirował mnie odcinek Midlera, który sam wstawił swoją recenzję DLC gier z Batman Arkham Knight, więc dzięki za film, który mnie zainspirował i serdeczne pozdro, stary, jeżeli to oglądasz. No a my co? Bez zbędnego przedłużania, zapraszam do oglądania. Na start weźmiemy sobie pod lupę inicjację z Batman Arkham Origins. Przyznam się tutaj bez bicia, że w ogóle nie grałem w to DLC, lecz już samo to, jak pokazano trening młodego Bruce'a przed jego karierą Batmana, jest mega ciekawe. W tym DLC Batman przed jeszcze zostaniem naszym ukochanym zamaskowanym detektywem wyjechał do Japonii na intensywne ćwiczenia sztuk walki, by mieć więcej możliwości w rozwiązywaniu przestępczości w Gotham oraz wzbudzaniu strachu w sercach najgorszych bandytów. Ogólnie zawartość może nie jest jakaś mega idealna, no ale mega ciekawa. Daję na A tier. Najlepsze DLC w całej serii Arkham. Historia Mr. Freeze została tutaj pokazana po prostu genialnie. Cały ten mroźny klimat, misje detektywistyczne oraz boss fight z Mr. Freezem. Wszystko jest po prostu tutaj super. Ciekawa historia, ciekawy plot twist z Ferrisem Boylem, że okazuje się, że to on jest tak naprawdę tym złym. Te misje detektywistyczne, już jak mówiłem, strój też wygląda świetnie. Może boss fight z Mr. Freezem był nieco dla mnie ciężki, musiałem go przechodzić po z 20 <laughs> razy, ale mimo to bardzo klimatyczny, bardzo fajny. Leci na S tier. Choć nie jest to jakieś bezpośrednie DLC w klasycznym sensie, to warto też, żebym o tym wspomniał. Choć mówiłem już o tym w poprzednim odcinku w tier liście gier z Batmanem, multiplayer w tej grze to pewnego rodzaju ukryty diament. Możliwość zagrania gangiem Bane'a lub Jokera, zaś z drugiej strony jako nasi zamaskowani detektywi Batman i Robin, próbując powstrzymać całe zamieszanie. Jak już mówiłem, dzięki temu DLC mam swoje przekonanie, że Robin i Bane powinni być arcywrogami jak Batman i Joker.
No i też podoba mi się tutaj to, jak Robin wygląda. Wreszcie ma włosy, ma swój też młody wygląd, a nie jakiegoś starego bulky ass faceta. Dynamiczny klimat rywalizacji oraz trybu detektywa również robi swoje. Trafia na S. Drugie jak dla mnie najlepsze DLC w całej serii Arkham. Naszym zadaniem w tej zawartości jest uratowanie komisarza Gordona z rąk Jokera i Harley Quinn oraz rozbrojenie wszystkich bomb porozrzucanych po Funhouse. Jako Robin i Batgirl. Fajnie też tutaj mamy nawiązanie do Lego Batman The Video Game, gdzie miała miejsce podobna misja. I choć tutaj, znaczy ogólnie w tej misji w Lego Batman The Video Game musimy zagrać Batmanem i Robinem, to w trybie free playu możemy zagrać Robinem i Batgirl i będziemy mieć fajne nawiązanie do tej misji w Arkham Knight. Klimat też robi swoje. No i co mogę więcej powiedzieć? Trafia na S tier. Po śmierci Jokera Harley Quinn zamienia się w typową alternatywkę i planuje zemstę na Batmanie za to, że ten niechcący rozwalił lek Jokera, który miał go wyleczyć z zatrucia tytanem. Robin ma za zadanie uratować Gacka samemu, używając swoich detektywistycznych umiejętności, żeby go znaleźć. Lecz mimo i tak czuję trochę niedosyt Robina w tej grze, ponieważ powinien on dostać własną misję poboczną w głównej fabule, na przykład tą misję z Bane'em, gdzie prowadzi śledztwo w sprawie Tytanu i później powstrzymuje Bane'a. Lecz mimo to DLC jest naprawdę spoko, no boss Harley Quinn był dosyć słaby, ale mimo wszystko trafia na B tier. Zagrałem wcześniej to w DLC i szczerze jestem mega obojętny wobec tej zawartości. Nie mam nawet pomysłu na opis tego, co tam się działo. Zbytnio się tym nie interesowałem, po prostu przyszedłem i tyle. Lubię Harley Quinn jako postać, ale średnio mi się nią grało. Nie wiem. Trafia na C tier. W tym DLC klimat jest już zupełnie inny, brutalniejszy, szybszy i bezkompromisowy. Red Hood wjeżdża z buta do kartelu Black Maska i leci na całego. Cóż. Sama rozgrywka mega przyprawia mnie o satysfakcję. Boss z białą maską również mega sztos. Lecz mimo tego, że całe DLC jest naprawdę fajne, to jest też cholernie łatwe. Także nie trzeba się nawet starać. Przez co trafia na A tier.
Tutaj z kolei mamy już Nightwinga starającego się wytropić ludzi Pingwina, którzy próbują wyciągnąć swojego szefa z GCPD i dokonać nielegalnych interesów w mieście. Mega podobały mi się tutaj drwiny Nightwinga z Pingwina, a jego reakcje na to, że Nightwing cisnął z niego bekę, były również bezcenne. Lecz pod kątem gameplayu trochę nijak jak dla mnie. Jestem przyzwyczajony do grania Batmanem, dlatego mimo tak świetnej dynamiki leci na B tier. Jak ja cholernie <laughs> nie cierpię tego w DLC. Rozgrywka Catwoman jest taka męcząca, strasznie niewygodna, że całe przejście tego zajęło mi więcej niż przejście innych DLC, nawet chyba tego DLC z Batgirl. Serio myślałem, że jak w to grałem, rozwalę pada o podłogę czy o ścianę. Nie dało się już w to w ogóle dłużej grać. Jedyne, co mi się tutaj podobało, to wkurzenie tego zielonego śmiecia za to, że dał mi tyle zagadek w Arkham Knight. Bo ich również nie potrafiłem przejść. Ogólnie Catwoman jest mega fajną postacią i mega świetną partnerką miłosną dla Batmana, ale ogólnie jeżeli chodzi o rozgrywkę, to w Arkham City i w Arkham Knight mega nie lubię nią grać. Trafia na D tier. No całe szczęście tutaj jest już znacznie lepiej niż w poprzednim DLC. Fabuła opowiada o naszym małym wróbelku i o jego babce, którzy przerywają swój miesiąc miodowy, by złapać Two-Face'a po jego ucieczce z GCPD. Mega mi się tutaj podoba to, że DLC fajnie nam pokazuje, jak Robin przechodzi swoją osobistą przemianę ze zwykłego wspólnika Batmana po prawdziwego, samozwańczego detektywa i bohatera. Tylko że no rozgrywka jest praktycznie tutaj taka sama i w sumie to może i okej. Robin ma swoje gadżety, na przykład bombę błyskową, Kibo, tą tarczę, shuriken. No te, które ma Batman, no to ma na przykład wybuchowy żel i urządzenie zdalnego hakowania. Batman ma znacznie więcej tych gadżetów, no ale mimo to Robin dalej ma taki trochę vibe grania Batmanem, dlatego DLC leci na A tier. Jeszcze takie małe info na koniec. Te dwa ostatnie odcinki Batman Fan Made Series prawdopodobnie zostaną nakręcone w wakacje ze względu na to, że teraz mam strasznie dużo praktyk i też mało czasu na kręcenie różnych odcinków. Ten akurat nagrałem w weekend i no i co? Jak już skończą się wszystkie praktyki, będę miał wakacje, będę miał spokój, no to zajmę się robieniem tych dwóch ostatnich odcinków. No i cóż, tak prezentuje się moja tier lista wszystkich DLC w całej serii Batman Arkham. No i to by było na tyle. Dobranoc.